Podcast seryjny.
Dzień dobry, Jakub Demiańczuk, zapraszam na podcast seryjny. Dziś porozmawiamy o jedzeniu. No, niekoniecznie tylko o jedzeniu, bo przede wszystkim o jednej z ikon sztuki kulinarnej, Julia Child. Na HBO Max wystartował niedawno nowy serial poświęcony tej bohaterce, zatytułowany po prostu Julia. Tytułową rolę gra Sarah Lancashire, a moją gościnią jest Agata Michalak, dziennikarka kulinarna i lifestyle'owa, redaktorka i autorka pysznej książki o dobrym jedzeniu. Dzień dobry, cześć.
Cześć, cześć, dzień dobry.
Na rozruch takie pytanie, no właśnie, czy to jest pyszny serial? Widzieliśmy 3 odcinki, Państwo nagrywamy przed premierą 4. epizodu na HBO Max, Państwo mogą obejrzeć już 4, ale po tych 3 już można coś powiedzieć. Jak było pysznie?
No, smakowicie, <laughs> nie powiem. Ja niestety jestem w ogóle osobą, która lubi podjadać oglądając, <laughs> więc no, niestety przy tym serialu nie da się mimo najszczerszych chęci nie podjadać, bo tam podobno wszystkie dania, które są widoczne w kadrach serialu, są autentyczne, to znaczy nie zostały spreparowane, nie są kartonem pokrytym musem czekoladowym, który udaje tort, to podobno są wszystko rzeczy, które potem można było zjeść a nawet zabrać do domu, jak się nie dało rady.
O rany, tego nie wiedziałem, a tam zresztą jest w tym serialu, troszeczkę tutaj zaspoiluję, ale to nie jest nic istotnego, taka scena, w której Julia Child, ta ekranowa, gotuje rzeczywiście w telewizji jakieś potrawy i potem zostawia je do częstowania kamerzystów i operatorów i w ogóle wszystkich osób, które pracowały przy produkcji tego programu kulinarnego, więc, że tak powiem, rzeczywistość okazała się taka sama jak ta rzeczywistość serialowa. To rzeczywiście pyszne.
Tak, to ładne, że to się tak powtarza, jest to jakaś symetria urodziwa.
No. Zanim o serialu, to ja cię chciałem zapytać, jaka jest pozycja Julii Child w kulturze kulinarnej, zwłaszcza Stanów Zjednoczonych? Bo ja mam takie wrażenie, że u nas poznaliśmy ją dopiero po premierze filmu Julie i Julia. Przypomniałaś mi tutaj przed nagraniem, że to było 20 lat temu i Julia Child gra tam Meryl Streep i dopiero wtedy ukazały się, jeśli dobrze myślę, pierwsze polskie przekłady jej książek.
Tak.
I wydaje mi się, że to było zbyt późno, żeby one mogły stać się czymś więcej niż taką historyczną, kulturową ciekawostką. Ale w Stanach Zjednoczonych ona, zdaje się, rzeczywiście zrobiła małą, a może nie taką małą rewolucję.
Tak. Mi się wydaje, że jakby tak zastanawiam się, czy jest jakieś porównanie, którego można dokonać między jakimiś polskimi osobistościami kuchni, a właśnie Julia Child, żeby oddać ten wpływ. Nie, myślałam trochę o Hannie Szymanderskiej, która była taką właśnie też popularyzatorką kuchni w takim wydaniu właśnie z dobrym produktem w tle i nie chodzącej na skróty. Kiedyś to właśnie jeszcze w kuchni II Rzeczpospolitej to mogła być Maria Monatowa, która też prowadziła z kolei do domów pań domu właśnie gotowanie jakoś coś, co niekoniecznie należy do obowiązków służby, ale tutaj trochę nie mamy takiego odpowiednika, kogoś, kto by był zakorzeniony też w tej przemianie lat 60., bo to wydaje mi się, że jest kluczowe dla postaci Julie Child, że ona jakby wjechała na trochę tej emancypacyjnej fali do amerykańskiej świadomości i to się wszystko tak pięknie zbiegło w czasie, że i ona jako taka nienormatywna dzisiaj byśmy powiedzieli do końca postać kobieca, czyli taka i właśnie i za wysoka, i za głośna, i za stara w jakimś sensie na te standardy amerykańskiej telewizji, była takim przełamaniem właśnie tego, co się dotąd pokazywało z jednej strony, a z drugiej strony też była kimś, kto pokazał, że to jedzenie warto jakby spojrzeć na nie jako, wrócić do korzeni niejako, bo też te czasy w Ameryce to były czasy, kiedy królował gotowy produkt i trochę też na tej fali emancypacyjnej. To jest śmieszne właśnie tutaj, że trochę się zderzają te dwie tendencje, bo ten gotowy produkt miał służyć temu, żeby ułatwić życie amerykańskiej pani domu, żeby ona mogła ten tak zwany TV dinner po prostu włożyć do mikrofalówki, otworzyć folię i w zasadzie nie robić nic więcej, więc żeby w uznaniu dla jej ciężkiego życia i wielu zawodowych obowiązków i zawodowych, czy też domowych, może bardziej pokazać to jedzenie jako coś nie musi być żmudne i uprzykrzone, ale z drugiej strony właśnie ta Julia pokazywała, że warto cofnąć się do tego tworzenia jedzenia jako czegoś, co właśnie robienia tego od zera, jakby tworzenia własnych sosów, gotowania mięs, sprawiania tych mięs też, nie wiem, filetowania ryb, że to jest pewna sztuka, którą można posiąść, ale że ona nie musi być żmudna, właśnie taka nudna, że to jest sama przyjemność obcowania z, nie wiem, z naturą, właśnie z takim zmysłowym aspektem życia. Dlatego, no właśnie, więc ona z jednej strony pokazała tym Amerykankom, że jedzenie może być czymś, o co warto zawalczyć, bo ono też wprowadza jakiś nowy smak do tego życia, które być może dla amerykańskiej pani domu właśnie w tym czasie nie było jeszcze jakimś spełnieniem. Nie było wielu miejsc, gdzie one się mogły spełniać w takim na przykład właśnie takim rzemieślniczo-twórczym aspekcie. No a z drugiej strony właśnie zachęcała je do tego, żeby pokazać swojej rodzinie, że właśnie jedzenie może być też przyjemnością. Więc to jest taki śmieszny ten wątek emancypacji, że z jednej strony właśnie wpuszczamy kobiety do telewizji, a z drugiej strony jednak tym paniom domu <laughs> proponujemy, żeby one wróciły do tej kuchni i zajęły się tak na serio tym jedzeniem, ale właśnie jako czymś, co może je sublimować też gdzieś ich potrzeby, być może niespełnione w innych miejscach.
No właśnie to.
Więc nie wiem, czy to właśnie odpowiada na twoje <laughs> pytanie, ale właśnie w Polsce chyba nie było takiej świadomości, że Julia jest kimś tak ważnym, ale myśmy też nie mieli takiego dosłownie takiej historii kulinarnej, więc ona pewnie ta jej przełomowość też się tak bardzo nie była w tym odpowiednim czasie, czy też nie wiem, nawet w latach 80. myślę, że to pewnie było bardziej potrzebne ktoś taki w Polsce, no ale właśnie. Myślę, że to znaczenie Julii nie było aż tak wtedy istotne z naszej perspektywy. Tutaj były dużo, dużo innych rzeczy do zrobienia na polu kulinarnym.
No to prawda, zwłaszcza, że to była jednak cały czas epoka wiecznych niedoborów. Ja pamiętam z czasów PRL-u książki kucharskie raczej w stylu 100 potraw z jajek niż rzeczy, które wymagały jakichś produktów kompletnie u nas nieosiągalnych i czasami tymi produktami było po prostu mięso dobrej jakości, takie, które w Stanach było, ale oni jakby mieli możliwość korzystania właśnie w wielu momentach z tych gotowych produktów.
Tak. Tak.
Zresztą wydaje mi się, że synonimem kuchni amerykańskiej do dzisiaj pozostaje fast food, jakimś takim przynajmniej popkulturowym synonimem.
Tak.
Więc rzeczywiście no, Julia Child w latach 60. w Polsce byłaby jakąś postacią z kosmosu albo kimś takim jak, no nie wiem, Lucyna Ćwierciakiewiczowa, gdzie masz po prostu przepisy wymagające przepiórek i bażantów, a w sklepie nie masz kiełbasy nawet albo masła, więc rzeczywiście to by było zderzenie kulturowe trudne do udźwignięcia.
Tak.
Powiedziałaś też dużo o tej emancypacji i to jest dla mnie bardzo ważny wątek tego serialu, bo on rzeczywiście pokazuje tę emancypację jako trudną, nie tylko dlatego, że akcja toczy się w latach 60.
Mhm.